Korona Shoty to generalnie dobre szoty robi, tak więc sub, dzwoneczek, łapka w górę i pozytywny komentarz. Pszu.
Co? Jak ty? Nie. Ej, czekaj. Jak ty otoczenie zmieniłeś, chłopie? Ty się tepnąłeś gdzieś? Gdzie ty jesteś?
Gorąca Maja.
Halo, jakiś dywan?
pięć złotych. A A J trzy bać gorącą Maję, ale prank haha beka, wbijcie na Insta Patryku.
Co się dzieje? Nie no, ja się napiję Monstera i poczekam, aż się odezwiesz. Hmm? Nie odzywasz się. Kurwa.
Wojtas tak kobra to ja.
Nie?
pięć złotych. Siema kobra tam.
Nie? Kurwa. Nie? Ja... Dolną wargą? Co ty chcesz z moją dolną wargą robić? Kurde, jak tu go rozpracować, chłopa? Na początku napiszę, żeby mnie nie rozłączyło z tym chłopem, chyba że on będzie szybszy i mnie rozłączy. Nie? A co to w ogóle jest za dywan? Co to za Tetris u ciebie tam z tyłu? No halo! O chuj. I co? I koniec. Nie pogadamy sobie? No bo czekaj. No halo! Czemu on mnie tak troluje? Czemu on jest taki cichy, niedostępny? Mhm. I co teraz? Już nic? Nie powiesz? No halo! No co jest z nim nie tak? Ja też się napiłem, stary. Pyszna ta kola, co? Ta kola pyszna, człowieku. Ale już jakąś reakcję złapałem, bo, bo tak odmachałeś. Widziałem to odmachanie. Widziałem te milimetry na kamerce. Nie? Kurwa, znowu po tej dolnej wardze. Ja pierdzielę. O co im chodzi? Znacie jakiś, nie wiem, szyfr dolnej wargi? I górna teraz, co jest? Dwa razy dolna, raz górna. To jest dwa, dwa, jeden, człowieku. Zaraz cię rozpracuję.
X D. Geluś. On nie reaguje nawet. Panie Grzegorzu. Też nie? dwadzieścia trzy centymetry. Kurwa. Wiecie, jak go rozpracować? Ej, no. Macie jakiś ten? Dawaj beatbox. Ej, rozpracuję ci, jak beatbox będzie, czy nie? Beatbox to sztuka walki podobno. Nie? Ej, to... Ja się pogubiłem. No ale... No dlaczego ty nic nie mówisz? Czemu masz dywan z tyłu, nie pianki akustyczne? Czy to na piankach? Nie wiem, jakiś challenge robisz? W Króla Ciszy się bawimy? Nie no, odpadam. Ja, ja nie wiem, ja serio. Nie ma, nie, nie mam pojęcia. Ej, no, kiwniesz chociaż głową? Się uśmiechniesz? Albo ty tylko z kobietami rozmawiasz? No tak. Nie wiem, mogę... O, ruszył się! Jest! To jest jakiś... To jest jakiś postęp, stary.
Bóg sześć złotych.
Ruszył się, nie!
Siema Geluś, pozdrowisz Wojtasa i Kobrę?
<laughs> Piona. Ej, czemu ty... Co? Dzięki, że mi pomogłeś wbić dwadzieścia osiem dwieście. Dziękuję. Serduszko dla ciebie, Geluś. No stary, możesz się nie odzywać, ja z tobą i tak pogadam. Fajna dolna warga. Jakaś szparka.
Torcio Games. dziesięć złotych. Cześć Geluś, pozdrowisz mnie.
Dzięki, Żywko, za trzy złote. Ja będę robił jakieś dźwięki, może on się ruszy.
Karpio. pięć złotych.
Przeproś dywan?
Geluś niedostępny X D D chat spam J D śmiech i zimny pot śmiech i zimny pot śmiech i zimny pot śmiech i zimny pot łzy radości.
Przeproś za dywan? Za dywan mam przeprosić? Przepraszam. Za dywan. Ale musisz mi zdradzić, ty latasz na nim, czy nie? Nie? To dywan Louis? Versace? Bez kitu, bo znaczek prawie jak Versace tam z tyłu, nie?
Filipek. pięć złotych. J D.
Nie z tej strony, z tej.
jeden zero skipowaniu. <laughs> Dobra, ogólnie dzięki za pięć złotych, Filipek.